Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Patrycja i dzisiaj nagrywam recenzję książki Udowodnię ci od Kamili Mikołajczyk, wydawnictwa EditioRed. Dobra, o tej książce po prostu słyszałam wiele dobrego. Tą książkę czytałam w marcu, mamy maj, ale z recenzjami ostatnio u mnie ciężko. Jezus, co to była za książka? Jezus, aż mi telefon się tam zareagował. Jest trudno. Muszę się troszkę odsunąć. Ale ta książka to po prostu mistrzostwo świata i też jeden z większych grubasków w mojej biblioteczce. Ma to książka 500 stron, ponad. Ja już wiedziałam, że styl pisania autorki mi się podoba, bo czytałam Wdech i Wydech, czyli poprzednie książki. Czekam na Bezdech i na drugi tom tego. Na drugi tom Udowodnię ci. Ja od początku byłam pewna, na luzaku czytałam tą książkę, bo wiedziałam, że ta książka jest, bo myślałam, że ta książka jest jednotomówką. I jakie było moje zdziwienie, gdy przeczytałam ostatnie zdanie. To była po prostu tragedia, katorga dla mnie, że no... Jezus, kto tak robi? Kto tak robi? Autorki książek romantycznych. Uff, ale o książce. Larissa jest, od początku była bardzo jakby była krótko trzymana przez swoją mamę. Przez całe życie mieszkała z nią, czy jakby po osiągnięciu pełnoletności chodziła do szkoły, gdzie ona jest dyrektorką i była to żeńska szkoła katolicka. Czyli katolicka to chyba tak, mam nadzieję przynajmniej, tak mi się przypamięta. Larissa miała od zawsze zakaz z rozmawianiem albo z utrzymywaniem kontaktu z obcymi ludźmi i głównie z mężczyznami. Dlatego Larissa nie miała wszelkich kontaktów z mężczyznami i też nie miała za dużo koleżanek, bo większość jej dziewczyn z jej klasy, z jej szkoły miało się jej, po prostu się jej bało ze względu na jej mamę i dlatego, że jest dyrektorką. Ale Larissa po tym, jak skończyła szkołę i postanawia jechać na studia, mówi nie. Odcina się od mamy, czy jakby zaczyna kompletnie coś nowego. Jej mama chce oczywiście, żeby studiowała blisko domu i cały czas mieszkała u niej, ale Larissa ma inny plan i postanawia przeprowadzić się do Dublina. Byłam też zdziwiona, że książka dzieje się w Irlandii.
W ogóle nigdy nie czytałam książki, gdzie działa się w Irlandii, ale mniejsza z tym. Larissa postanawia się przeprowadzić do Dublina i tam zacząć studia medyczne. Tak, chyba medyczne. Tak. Jest to 200 km od domu, dlatego już jest to pewna odległość od jej mamy, gdzie ona już nie ma takiego wpływu na nią. Larissie się udaje. Tak, bardzo dobrze. I przeprowadza się do Dublina, gdzie poznaje nowe osoby i zaczyna kompletnie nowe życie. I jest to dla niej pewna nowość, bo studia, to zaczynają się imprezy, samodzielność jakby, że już nie jest się przy rodzicach, że wiecie, o co mi chodzi. Nathan od małego jest zainteresowany sportem, głównie boksem, dlatego tym też się zajmuje. Oczywiście studiuje też, jednak studia nie są dla niego priorytetem, jak na przykład dla Larissy. Jest on takim buntowliwym chłopakiem, ma on 22 lata. Jego siostra bardzo mi się spodobała, Ali, 8-letnia dziewczynka, cudowna. Tutaj mamy ten. Nathan, zapomniałam imienia, jest nazywany Fiverem. A dlaczego to się dzieje? Jest to związane z boksem, jednak nie powiem dlaczego, bo trzeba się dowiedzieć samemu. Jest on po prostu kompletnym przeciwieństwem Larissy, dlatego kiedy oni się spotykają, już od razu widać, że między nimi nie jest kolorowo. Larissa od razu ma o nim swoje zdanie, już osądza go od początku, a Nathan postanawia udowodnić jej, że jest inny. Udowodnić jej, że on udowodni jej, że on nie jest takim, jaka ona myśli, że ona ma o nim złe zdanie. Więc pokazuje jej powody, dla których warto go lubić i dla których ona powinna go lubić, bo Larissa, kiedy Nathan spotyka pierwszy raz Larisę, może kiedy ją od razu pierwszy raz widzi, od razu widzi w niej, od razu jej mu się podoba, od razu zapada mu w pamięć, dlatego on od początku próbuje ją do siebie jakby zachęcić. Ale ona ma już o nim swoje zdanie. On postanawia jej udowodnić, że on taki nie jest. I to jest w ogóle, bardzo mnie to ciekawi, bardzo mnie to ciekawiło, więc to jest też bardzo dobre. Sama relacja Nathana i Larissy jest bardzo ciekawa. Jest to taki wątek hate to love, czyli no, od nienawiści do miłości, jednak tej nienawiści nie ma tak dużo, więc tak, ale bardzo jest to fajna książka, przyjemna w ogóle.
No, polecam ją, bo warto ją przeczytać. Dla każdego moim zdaniem. Nie wiem, co tu powiedzieć, ale po prostu osoby drugoplanowe są tak dobrze, też mają swój wpływ na głównych bohaterów. Ali na przykład, ona bardzo wpływa na Nathana, bo on ją po prostu kocha, bo to jest jego siostra. Ona ma na niego bardzo duży wpływ, tak jak Larissa też w sumie na niego trochę. Więc no po prostu postaci drugoplanowe też mają swoją, też są ważne, ale po prostu bardzo, no książka jest warto polecić, jest warta polecenia, nie jakby, ale nie jest dla osób, które denerwują się, gdy fabuła idzie za wolno. Bo książka jest stopniowo, cały czas się poznają bohaterowie, nie że od razu oni się w sobie zakochują i będzie... Nie, to jest wolno, oni się poznają, nie będzie jakichś różnych miłostek i tak dalej po 50 stronach. Tego nie znajdziecie. Więc jeżeli kogoś denerwuje, bo to jest jakby gruba książka z malutką czcionką, ale jeżeli się w to wciągniecie, jeżeli Wam się spodoba, jeżeli Wam się podoba styl pisania autorki, podoba Wam się taki temat z tematem boksu i tak dalej, no to po prostu przebolecie to. Ja powiem Wam szczerze, podczas czytania tej książki przeczytam jeszcze 3 inne, bo po prostu mnie już troszkę tak ta wolność tego, jak to idzie, troszkę denerwowała. Jednak jeżeli się to przejdzie przez te trochę, nie wiem ile to dokładnie było, to po prostu już zaczniecie się po prostu, to już po prostu będzie cudownie. Bo potem wszystko zaczyna być coraz ciekawsze, ta ich relacja Larisy i Nathana jest coraz bardziej głęboka. Po prostu poznajemy ich lepiej, głębiej, oni się poznają lepiej. Więc po prostu no, jeżeli to przejdziecie, to zobaczycie, jaka ta książka jest cudowna, bo jeżeli będziecie czytać na siłę, to też nie będzie dobrze. No więc moja ocena tej książki to 8,5 na 10. Ta książka jest bardzo dobra, bo no jakby 8,5 to też jest mega dużo. Bardzo mi się podobała ta książka, ale końcówka wszystko zniszczyła. Jeżeli spodziewacie się, jeżeli myślicie, że to jest jednotomówka jak ja, Nie. Czekajcie na drugi tom, bo po prostu... Nie powiem, ja wiem, jak się nazywa drugi tom, czy jakby tak mi się wydaje, że tak będzie się nazywał, chyba że może autorka zmieni nazwę, tytuł, ale nie będę tego mówić, bo to troszkę może Wam zaspoilerować. Ale no, ja czekam niezmiernie na drugi tom, a tą książkę bardzo Wam polecam. Jest to fajna książka dla nastolatków też, dla osób starszych, po prostu dla każdego, bo jeżeli kogoś ciekawi motyw boksu, chociaż tego boksu też nie jest jakoś strasznie dużo, więc... Ale jest bardzo dobrze opisany, że widać, że autorka się albo tym interesuje, albo zrobiła bardzo dobry research i się... Ja oczywiście nie znam na boksie, nie, ale długo, dużo z tego boksu troszkę wyniosłam, bo ostatnio oglądam sobie boks z tatą, oczywiście ja nie oglądam, ale musiałam, no. Ale zobaczę, to wiem, to wiem. <laughs> Więc jeżeli chcecie troszeczkę, oczywiście tego boksu nie ma, że jeżeli będziecie czytać, jeżeli chcecie dowiedzieć się o czymś o boksie, przeczytajcie sobie książkę tylko o boksie, a nie romans z wątkiem boksu, bo nie, ale jeżeli... Ale ten boks, jeżeli chcecie, jeżeli was ciekawi, też ten boks troszkę z tego wyniesiecie, że to nie jest takie, że krótki opis tego całej walki, tylko to jest już szczegółowy opis i to jest, bardzo mi się podoba, <laughs> tylko też ta książka jest grubaskiem. Ale tak, podoba mi, już straciłam wątek, po prostu zaczęłam gadać o boksie. Polecam Wam każdemu po prostu, kogo ciekawi boks, kogo po prostu ciekawi taka relacja i od razu Wam powiem, że ja, gdy zaczęłam czytać tę książkę, czy jakby od razu powiem, nieważne, to ja od razu myślałam, Boże, to jest drugi After, że po prostu mam dziewczyna, która ma nadopiekuńczą mamę, jedzie do hotelu na studia, a potem, a tam spotyka bad boya, który się o nią założy. Czy jakby tak myślałam od razu, ale nie, nie. To jest o wiele lepsze niż After. Jeżeli po prostu myślicie, że to jest coś podobnego do After, to się po prostu pomylicie, bo After, a udowodnię ci to niebo, a ziemia. To się nie klei, bo i tak. Ale po prostu polecam i już nie gadam. Żegnam się z Wami. Buziaki, do następnego. Pa!